Dwudziestego dziewiątego stycznia bieżącego roku księża orioniści zaprosili do Zduńskiej Woli wspaniałych gości. Uroczystą mszę świętą ubogacił góralski zespół Rąbień z Chyżnego na Orawie.
Dlaczego tak pięknie śpiewacie? No, tak ewangelizujecie też chyba, tak mogę powiedzieć.
No tak, tak, zdecydowanie. Zawsze y, tradycja jest w nas od zawsze, z dziada, pradziada. Kultywujemy ją teraz coraz częściej, jakieś wyjazdy, nie tylko. Nasz proboszcz z naszej y, wsi, Chyżne, bardzo nam pomaga, angażuje się również i, i czujemy w nim wsparcie.
O, dziękuję. No myślę, że to też jest na chwałę Pana Boga, ale to, co powiedziała przed chwileczką Kinga, tradycja przede wszystkim, w ich żyłach płynie język, tradycja i chcą to pokazać, kultywujemy między innymi to pokazując, że można chwalić Pana Boga i dobrze się bawić także poprzez śpiew.
Dzisiaj wnieśliście, kochani, dużo radości do całej wspólnoty, ale też chciałem takie zadać pytanie, w jaki sposób można zachęcić młodych ludzi, by czynili dobro? No, dzisiaj też mieliśmy jakiś taki fajny akcent, gdzie orioniści dziękowali wolontariuszom, ale tak pani młodej bardzo osobie takie słowo zachęty do młodych ludzi, żeby czynili dobro może. W jaki sposób?
Chciałam tylko tyle powiedzieć, że kto śpiewa, ten dwa razy się modli, więc jest to <laughs> po prostu no w naszych genach, jest to po prostu, nie musimy tego robić z przymusu, chcemy, lubimy i bardzo nam to odpowiada.
No dzisiaj jest ten problem, to taki świat jest konsumpcyjny, każdy myśli o sobie, więc tak egoistycznie. Wyzwolić w tych ludziach chęć jakiegoś takiego pomagania nie jest łatwo. Niemniej na tym terenie, gdzie ja pracuję od pięciu lat, nie mamy jakiegoś większego kłopotu. Młodzież się chętnie włącza właśnie w jakieś akcje, wolontariat się także włącza u nas tam. No, chce coś robić dla drugiego człowieka, nie, nie myśli tylko o sobie, nie jest taką egoistyczną młodzieżą.
Może młodym góralom jest łatwiej śpiewać, a dzisiaj wielu młodych ludzi właśnie zakłada, powiedzmy, słuchawki na uszy, czy w jakiś inny sposób e, muzykę chłonie. Jak zachęcić właśnie może tego, żeby śpiewali pięknie też dla Pana Boga, może przede wszystkim dla Pana Boga, żeby w sercu, w serce śpiewało.
No jak zachęcić? No przychodźcie syczka do nos, przygarniemy każdego, kto będzie chciał ino przyjść. Mamy tu wsparcie w księdzu, to na pewno zawsze tam łaska u Boga będzie jakoś.
Elegancko.
Oni mają to w genach, że oni się nie hańbią, jak to mówią, czy oni się nie wstydzą swojej wiary, swojej tradycji, no i tego, co robią. Także to jest, to jest taka, też myślę...
Pięknie, może faktycznie już na koniec święty Maksymilian Maria Kolbe się tutaj urodził i on jest patronem naszej telewizji. E, czy znacie tego pięknego świętego jakoś?
No, ja znam, dlatego że ja pochodzę z Kalisza i długie lata służyłem jako ministrant u Franciszkanów, którzy między innymi czcili świętego Maksymiliana. Jest to dla, dla mnie taki wzór właśnie poświęcenia, oddania dla drugiego człowieka. Nie zawahał się, oddał życie. Myślę, że dzisiaj w tym świecie konsumpcyjnym jest to rzeczywiście wzór godny naśladowania.
Zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny.
Chwaląc Boga na wysokościach i dziękując ludziom dobrej woli za ich świadectwo miłości Boga i bliźniego, pozostańmy przez kilka chwil z piękną góralską muzyką, śpiewem i tańcem.
Dopełnieniem niech staną się słowa świętego Jana Pawła drugiego wypowiedziane w Krakowie w dwa tysiące drugim roku.
Podczas mej pierwszej pielgrzymki do ojczyzny w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym tu na tych błoniach mówiłem, że gdy jesteśmy mocni duchem Boga, jesteśmy także mocni wiarą w człowieka, wiarą, nadzieją i miłością. Są one nierozerwalne. Jesteśmy gotowi świadczyć w sprawie człowieka wobec każdego, któremu ta sprawa prawdziwie leży na sercu. Prosiłem wówczas, prosiłem was, abyście nigdy nie wzgardzili tą miłością, która jest największa, która się wyraziła przez krzyż, a bez której życie ludzkie nie ma ani korzenia, ani sensu.